Jadę jako pierwszy na trasę, to jest zawsze niebezpieczne i chyba największe wyzwanie. Serce pewnie bije bardzo szybko, skronie pulsują, kask wydaje się za ciasny, jest bardzo gorąco w środku i na zewnątrz, ale przecież tak powinno być w sercu prawdziwego rajdowca, dakarowca. Jestem raczej nastawiony na to, żeby odrabiać tę wczorajszą stratę stopniowo, bo tutaj na tych odcinkach nie będzie się dało zrobić tego szybko, więc zaczynamy długą lekcję pokory, a przede wszystkim cierpliwości na Dakarze. Będę się uczył. Jadę. Spodziewam się dużego wyzwania na tym etapie, bardzo dużego, wziąwszy pod uwagę odległe miejsce, z którego startuję i wielu zawodników, których powinienem wyprzedzić po drodze. Na Dakarze się nie wolno poddać, dopóki quad się toczy, trzeba jechać.
Taktyka jest taka, żeby jechać, nie ścigać się, pokonywać każdy kilometr w miarę sprawnie. Dzisiaj ma być dużo jakichś przepaści, więc trzeba będzie bardzo uważać, bardzo wysokie wysokości, więc będę jechał bardzo ostrożnie.
Fajny dzień, bo było duże wyzwanie nawigacyjne, później też organizacyjne, rajdowe, wyścigowe, bo było dużo górskich dróg. Świetny dzień.
Dakar będzie coraz trudniejszy w najbliższych dniach i myślę, że do samej mety będziemy mieli takie poczucie, że to był najtrudniejszy rajd w historii. Choć oczywiście te dni, które przed nami, znamy tylko z opisów. Za mało jeszcze wiem. Natomiast patrząc na te, które już minęły, można powiedzieć, że to rzeczywiście bardzo trudny Dakar i to, że wielu zawodników się wycofuje i wycofało, jest po prostu konsekwencją skali trudności. Roadbook był tak zrobiony, że wiadomo było, jak jechać, ale okazało się po kilkunastu kilometrach, że ludzie zaczęli jechać w przeciwną stronę i od tej pory wszyscy się gubili. Motocykle, quady, samochody, czołówka motocykli, czołówka quadów. Ja wracałem kilkakrotnie, nadrobiłem prawie 100 kilometrów na tym odcinku. Kosztowało to, nie wiem, między 2 a 3 godziny. Wracając do miejsca, w którym byłem pewien, że to jest to, nie byłem w stanie znaleźć właściwej drogi. Jechałem znowu 20 kilometrów i znowu 20 kilometrów wracałem. Bardzo dużo czasu na to straciliśmy. Kamil też, Kamelia, inni zawodnicy, motocyklistów mnóstwo. Później zaczęły dojeżdżać samochody z czołówki z zawodowymi pilotami, którzy niczym się nie zajmują, tylko pilotują i oni się też wszyscy gubili. Od dawna zapowiadano, że tegoroczny Dakar będzie jeszcze trudniejszy od poprzednich. Rozbijaliśmy biwaki w tym Dakarze i przy 50-stopniowym upale z wiejącym piaskiem i pyłem w oczy. Rozbijaliśmy go również w kałużach. Wczoraj rozbijaliśmy biwak, a właściwie na ulicy, bo okazało się, że nie można nawet wjechać na biwak, który stał się jednym wielkim, gigantycznym, błotnistym jeziorem i wszystkie pojazdy, które kilka godzin wcześniej zdążyły tam wjechać, się po prostu potopiły. Są wciąż wyciągane. Dakar jest rzeczywiście najtrudniejszy w historii, ale nie tracimy ani woli walki, ani serca do walki, bo przecież mamy serce na kasku, mamy serca biało-czerwone i pamiętamy o tym każdego dnia.
Polonia! Rafał Sonik!
Przywieźliśmy do Boliwii deszcz, na który tak długo czekali. Tym bardziej się cieszę, że tu jesteśmy i że deszcz i Dakar jakoś się połączyły w La Paz, w Boliwii.
Było zimno, padał deszcz, jechaliśmy bardzo, bardzo wysoko, no i ciężko było ogólnie. Jestem na mecie i cieszę się. Jesteśmy w jednym zespole i sobie pomagamy. Wczoraj wykryłem usterkę u Rafała, odkręcona śruba od tylnej osi. Znowu dzisiaj rano, gdy przyszliśmy do quada, nie było całkowicie prądu. Żeśmy zaczęli naprawiać, szukać, musieliśmy rozebrać cały przód. Wszystkie quady wyjechały, wystartowaliśmy ostatni. Tak miało być od samego początku, że jak jeden ma, coś jednemu się dzieje, jeden drugiemu pomaga, tak jak w innych zespołach.
Droga dojazdowa do Salty została zablokowana przez lawinę błotną. Musimy pokonać drogę objazdową 300 kilkadziesiąt kilometrów do Salty, a stamtąd prawie 700 kilometrów do Chilecito. Mamy przed sobą 1000 kilometrów do przejechania quadami dzisiaj.
Mamy długą drogę przed sobą, jesteśmy zmotywowani, żeby tam dotrzeć. No i co? Zaraz siadamy na quady i jedziemy.
Widziałem wielu zawodników na trasie, stali, polewali się wodą, widzowie przy rzeczkach ich polewali, byli kompletnie wykończeni. Muszę przyznać, że im dłuższy i gorętszy odcinek, tym sprawia mi większą przyjemność. Dziś spałem 2 godziny, jechałem 17 godzin i jestem bardzo zadowolony wreszcie.
Kamil wczoraj przeszedł naprawdę dakarowy chrzest bojowy. To był bardzo ciężki odcinek. Ja też musiałem ze 2 czy 3 razy wyciągać quada z miękkiego podłoża. Zakopałem się w kolejnach po ciężarówkach, ale dla niego to był prawdziwy chrzest bojowy. Wreszcie porządna walka twardych facetów na Dakarze. Uważam, że z Dakarem jak z życiem trzeba zarządzać swoją energią w sposób, który pozwoli całe życie przeżyć jak najlepiej. Oczywiście przypadki się zdarzają, ale nie warto się spalać na pierwszych etapach ani życia, ani tym bardziej Dakaru. Ja się po prostu nie spalam. Zaczynam się cieszyć, napawać tym, że jeżdżę każdego dnia, bo przecież sami to wybieramy. Jeździmy, bo to kochamy, ścigamy się, bo to kochamy. A Dakar to jest ściganie dla twardych gości, więc 2 tygodnie to za mało, żeby pokazać, że się jest naprawdę twardym gościem.
Czuję się świetnie tak naprawdę. Czuję świetnie dlatego, że wygrałem swoją klasę, ale też, że jestem na mecie, bo to tak naprawdę było moim najważniejszym celem i do tego dążyłem.
Filmik, w którym dwóch quadowców, czyli ja i Kamil, jedziemy naprzeciw Sebastiana Loeba i unikamy o ułamki sekund, bo poprzez jeden odruch czołowego zderzenia pokażę chyba, jak ważne jest szkolenie w umiejętności prowadzenia pojazdu i wyrabianie odruchów u jak najmniejszych dzieci. To przypadek, który zdarzył mi się po raz pierwszy na Dakarze i muszę przyznać, że nie ma chyba mocniejszego dowodu na to, jak bardzo, bardzo istotne jest wyrabianie odruchów. Trzeba uczyć dzieci od najwcześniejszych lat umiejętności prowadzenia pojazdów mechanicznych, wyrabiać w nich instynktowne odruchy, z których korzystają w ułamkach sekund. To jest najważniejsza lekcja, jaką wynoszę z 9. swojego Dakaru i dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami, że kibicowaliście i że mogliśmy na Was liczyć również w najtrudniejszych momentach, bo ten Dakar od samego początku był dla nas szczególnie trudny.
Myślałem, że tego nie powiem, ale skończył się Dakar, a myślę już o następnym. <laughs>